Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest trzydziestego pierwszego stycznia, dokładnie siódma jedenaście. Od naszego ostatniego wyjazdu minęło trochę ponad miesiąc. No, jak widzicie, jak widzicie, spakowani, znowu nas czeka wycieczka. Na razie wam nie zdradzę, gdzie lecimy, ale się śmieję, że ta wycieczka będzie naj. Dlaczego naj? Dlatego, że będzie tak. Najdalej, najdalej, najdrożej, najcieplej. Mam nadzieję, że będzie najprzyjemniej, najpiękniej, ale jak będzie, okaże się na miejscu. Plan jest obecnie taki. Jedziemy teraz do Berlina na lotnisko. Z Berlina lecimy do Frankfurtu. Tam przenocujemy sobie w hotelu przy lotnisku i pierwszego lutego, czyli jutro, lecimy już w nasze docelowe miejsce. Gdzie to będzie, nie powiem, ale <laughs> jak chcecie, możecie napisać w komentarzach. Może uda wam się trafić jakiś kraj, państwo, wyspa, <laughs> cokolwiek. Powiem wam tylko, że lot z Frankfurtu będzie ponad dziesięć godzin. Nie wiem, jak dam radę, jak wytrzymam, co będę robił, ale zobaczymy. Nie wiem, kiedy się następny raz zobaczymy. Pewnie z któregoś lotniska, może z hotelu we Frankfurcie. Teraz się pakujemy, w ogóle będziemy jechać ośmioosobową grupą, więc mam nadzieję, że będzie fajnie, przyjemnie. Trzymajcie kciuki, abyśmy dolecieli spokojnie. Trzymajcie się i do zobaczenia za niedługo.
Witam wszystkich we Frankfurcie. Dolecieliśmy spokojnie. Teraz idziemy po bagaż odebrać. Następnie szukamy naszego transportu do hotelu. I taka ciekawostka, znaczy ciekawostka, informacja, jeżeli ktoś w Berlinie jedzie samochodem i chciałby zostawić samochód na parkingu, polecam jedno miejsce. Tutaj wkleję teraz stronę główną tego parkingu. Polecam, nigdy się z samochodem nic nie stało. Zawsze tam zostawiam, cena adekwatna do postoju. Co chwila praktycznie busiki jeżdżą z i na lotnisko, co piętnaście minut mi się wydaje, jakoś tak, w miarę blisko. No a teraz idziemy znaleźć jakiś transport do naszego hotelu. No i albo się widzimy, znaczy no pokażę wam nasz apartament, jak wygląda, a potem pojedziemy do miasta, do centrum coś zjeść. No a jutro już e, nie mogę się w sumie doczekać. E, główna atrakcja będzie, e, no tylko trzeba będzie przeżyć dziesięciogodzinny lot. No ale to jutro dam wam znać. A tak wygląda lotnisko we Frankfurcie.
Jesteśmy w naszym apartamencie. Tak wygląda. Stay City Apartment. Na cztery osoby. Salon, tutaj się kanapa rozkłada na dwie osoby. No i tutaj sypialnia na dwie osoby. No i łazieneczka. Wszystko ładnie, schludnie. Cenowo też dobrze, pięćset trzydzieści złotych za cztery osoby. Jedziemy teraz do miasta. A tu jest dzielnica hotelowa. Praktycznie same hotele wszędzie. Zobaczcie, hotel na hotelu. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Pokazuje nam dwadzieścia pięć minut metrem do centrum. Idziemy teraz na metro. Nie wiem, ile bilety kosztują. Się to zobaczy na miejscu. A tak wygląda dzielnica hotelowa. Ale ładnie, przyjemnie. Pogoda dopisuje póki co. Widzimy się w centrum. Jesteśmy w metrze. S osiem, S dziewięć. Bilety trochę drogie, bo za jedną osobę całodniowy dwanaście euro za jedną osobę. Można kupić bilet grupowy do pięciu osób i taki bilet całodniowy kosztuje pięćdziesiąt euro, więc bardziej się opłaca. Dzieci siedem trzydzieści, więc trochę się cenią, no ale jak to Niemcy. Czekamy teraz na, na metro. trzynaście minut nam zostało do, do następnego S osiem. No i on około piętnastu minut jedzie. Dojechaliśmy, ludzi od groma. Tak się prezentuje. Nie wiem, czy to centrum, czy nie centrum. Po prostu gdzieś punkt sobie obraliśmy, dojechaliśmy metrem. No i spacerek, potem coś zjeść. E, do jakiejś katedry też chcemy zajść. E, dom Goethego tu niby też ma być jakiś. No zobaczymy. Idziemy, zwiedzamy, a potem do hotelu wracamy. Sklepy, sklepy, sklepy i sklepy. Szczerze nie myślałem, że tyle aż ludzi będzie. No ale we Frankfurcie kilka milionów osób mieszka, więc gdzieś muszą się podziewać.
City lights, they call my name. Every corner Feels the same. In the heart of this harsh game burns a little flickering flame.
Przechodzimy obok muzeum. Idziemy do katedry.
Jak nie może Piotrek, bo ma za dużo
O, widać już katedrę w oddali. Doszliśmy. Jest to katedra cesarska świętego Bartłomieja. Najstarszy, największy i najważniejszy obiekt sakralny we Frankfurcie. Proszę bardzo. Teraz idziemy na Römerberg. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Römerberg. Jest to publiczny plac ratuszowy we Frankfurcie. Zniszczony w wyniku bombardowań aliantów, odbudowany po drugiej wojnie światowej. Czyli jakieś tam będą, powinny być kolorowe domki na starym placu. Zobaczymy, jak to wygląda. No i dochodzimy do, do tego Römerbergplatza, główny plac. Witam Kolejnego dnia e, z lotniska w Frankfurcie. E, Dzisiaj, można powiedzieć, zaczyna się dopiero ten dzień. E, To jest to, to jest dzisiaj. E, Idziemy odprawić e, teraz, e, zdać nasze bagaże, e, potem jakieś śniadanie. Dostaliśmy informację, lot będzie trwał dziesięć godzin i dwadzieścia minut. Zobaczymy, jak zleci. Mam nadzieję, że może uda się szybciej, zależy od pogody pewnie też. Gdzie dolecimy, zobaczycie na miejscu. E, Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Live?
Wchodzimy do naszego samolotu. Ostatni rzut okiem i widzimy się na miejscu.